Kiedy byłem dzieckiem, mieszkałem w nawiedzonym domu. Wiem, jak to brzmi i nie chcę zabrzmieć jak paranoik, ale mieszkałem w prawdziwym nawiedzonym domu. Przez większość mojego dzieciństwa nie było w tym nic złowieszczego. Kątem oka widziało się różne rzeczy. Wchodziło się do innego pomieszczenia i zastawało lekko poruszone ubrania. Mojej mamie nawet raz pociągnięto za włosy w wannie. Ale był to odosobniony incydent, który nigdy więcej się nie powtórzył. Słychać było głosy poruszających się ludzi i inne odgłosy, ale nie było to nic poważnego. Czasami było to irytujące, ale nigdy nie czułem się zagrożony. To było po prostu coś, co się działo, dopóki moi rodzice nie zdecydowali się sprzedać domu. Miałem wtedy jakieś 18 czy 19 lat i właśnie rzuciłem studia. Medycyna nie była dla mnie, a ja czułem się wypalony i zagubiony. Pisałem od 8 roku życia, ale nie odkryłem jeszcze horroru i wciąż próbowałem odnaleźć się w fantastyce. Miałem pracę i dom moich rodziców, przynajmniej dopóki nie poinformowali mnie, że przeprowadzają się 2 stany dalej. Nie mieli jeszcze daty sprzedaży domu, ale moim rodzicom powodziło się na tyle dobrze, że mogli sobie pozwolić na zakup innego domu, zanim jeszcze sprzedadzą poprzedni. Zaproponowali mi całkiem atrakcyjną ofertę. Miałem zostać w domu i pilnować psów, podczas gdy oni przygotują dom do przeprowadzki. Mieli wrócić za około 2-3 miesiące, gdy wszystko będzie już gotowe, a następnie zaczną wszystko oficjalnie przenosić. Jeśli do tego czasu nie sprzedadzą domu, mogłem w nim mieszkać jeszcze przez jakiś czas. Okazało się to jednak bez znaczenia, ponieważ nie mieszkałem w domu dłużej niż około miesiąca. Zaczęło się od drobiazgów. W domu zawsze ginęły kluczyki do samochodu, filiżanki do kawy i książki. Ale teraz nigdzie ich nie było. W ciągu tego miesiąca zgubiłem kluczyki do samochodu 3 razy i za każdym razem musiałem jechać do dealera, by dorobić nowe, za które zapłaciłem około $50. Moje podręczniki szkolne, które zamierzałem sprzedać koledze z klasy, również zniknęły. Podobnie jak mój Game Boy i rachunek, który planowałem zapłacić, aby nie mieć długów. To tylko rzeczy, które pamiętam. Ale to była ciągła walka z tym nieznośnym uczuciem, że coś zaginęło, a ja nie wiem co. Psy również stały się bardziej nerwowe w domu. Moi rodzice mieli 2 psy rasy Border Collie i zawsze były mile widziane w domu, razem z całą menażerią zwierząt, które trzymała moja matka. Nigdy wcześniej nie czuły się niekomfortowo wchodząc i wychodząc. Ale teraz wydają się chcieć mieszkać tylko na tylnej werandzie, a nie w domu. Upały na Florydzie to nie żarty, a kiedy długowłosy pies woli spać na nieklimatyzowanej werandzie niż w domu, wiadomo, że coś się dzieje. Po prostu uznałem, że stęskniły się za moimi rodzicami, ale nie miałem pojęcia, co zacznie się dziać. Mniej więcej wtedy zauważyłem cienie. Spałem na górze częściej niż na dole, czując się bezpieczniej na piętrze na wypadek, gdyby ktoś postanowił się włamać. Mieliśmy sąsiadów, którzy nie cieszyli się dobrą opinią, a wcześniej już włamano się do naszego domu, gdy byliśmy na wakacjach.
Uznałem, że jeśli ktoś się włamie, przebywanie na górze da mi więcej czasu na przygotowanie broni i wezwanie policji. Ale prawdziwy problem tkwił już wewnątrz domu. Czasami budziłem się w środku nocy, obudzony jakimś dźwiękiem lub uczuciem i widziałem, że coś porusza się w pokoju. Chociaż chyba nie do końca. Widziałem cienie na ścianie, które chodziły za mną lub wokół łóżka. Odwracałem głowę, by się z nimi skonfrontować, ale nigdy nikogo tam nie było. Pokój był zawsze pusty, a przeszukanie domu potwierdziło, że nikogo tam nie było. Co więcej, nawet jeśli byli na tylnej werandzie, wiedziałem, że psy wpadłyby w szał, gdyby wyczuły kogoś w domu. Może i nie lubiły przebywać w środku, ale jeszcze bardziej nie lubiły obcych. Próbowałem spać na kanapie, ale był ten sam problem. Słyszałem szepczące głosy i widziałem długie cienie na ścianie, ale kiedy odwracałem się, by się z nimi skonfrontować, już ich nie było. Czasami słyszałem poruszające się rzeczy, jeśli spałem na dole, co było dodatkowym argumentem za spaniem na górze. Przez większość nocy starałem się nie być sam. Zawsze mieć jakiegoś przyjaciela, z którym mógłbym oglądać filmy, który dotrzymywałby mi towarzystwa, gdy byłem w domu. Ale mimo moich starań i tak było wiele nocy, w których zostawałem sam. Czasami zatrzymywałem się u znajomych, ale nigdy na długo. Miałem obowiązki w domu, a żaden z przyjaciół nie był gotowy na długoterminowego gościa. Powinienem był wyjechać po incydencie pod prysznicem, ale zdołałem to sobie wyperswadować. Naprawdę chciałem wierzyć, że tylko się o coś zadrapałem. Nikt nie chce wierzyć, że jego dom z dzieciństwa jest nawiedzany przez nienawistne duchy. Byłem pod prysznicem, jakieś 3 tygodnie po ich wyjeździe. Szykowałem się do pracy. Mydliłem włosy, namydlałem oczy. Gdy nagle coś podrapało mnie w plecy. Otworzyłem oczy i natychmiast tego pożałowałem. Ale zacząłem się rozglądać, żeby sprawdzić, czy może podrapał mnie któryś z kotów, albo czy nie wpadłem na jakiś haczyk. Mama miała na ścianie małe haczyki na gąbki i inne rzeczy, ale już je zdemontowała. Nie widziałem również żadnych kotów, ani niczego innego w łazience, więc wróciłem do zmywania z siebie mydła, zanim przyjrzałem się zadrapaniu. Rozciągało się od łopatki do połowy pleców i wyglądało jak 3 długie cięcia, które były mocno czerwone i wyglądały na nieco zainfekowane. Posmarowałem je maścią i założyłem na nie duży plaster. Mama była pielęgniarką, więc zawsze miała mnóstwo takich rzeczy w gabinecie i starałem się to zignorować. W końcu to był tylko wypadek. Takie rzeczy się zdarzają, prawda? Po wszystkim nakarmiłem psy i poszedłem do pracy jak zawsze. Kiedy dotarłem do domu tej nocy, dziwactwo osiągnęło punkt kulminacyjny. Gdy tylko przekroczyłem drzwi, a było to około północy, mogłem przysiąc, że słyszałem ludzi na górze. Brzmiało to tak, jakby 4 lub 5 z nich poruszało się na drugim piętrze. Chwyciłem pistolet taty, który trzymałem przy telewizorze i udałem się na górę, aby sprawdzić, co się dzieje. Nie widziałem żadnych śladów włamania, żadnych wybitych okien czy otwartych drzwi i zastanawiałem się, jak udało im się wejść niezauważonym.
Moi rodzice mieli duży dom, ale większość wejść znajdowała się w salonie. Jeśli ci faceci nie włamali się do domu z tyłu, nie sądziłem, że mogli wejść bez mojej wiedzy. Wszedłem po schodach, uważnie nasłuchując, ale gdy zbliżyłem się do dużego frontowego pokoju, w którym zwykle spali moi rodzice, nikogo tam nie było. Przeszukałem dom na górze i na dole, ale nic nie znalazłem. To było tak, jakbym sobie to wszystko wyobraził. Psy śpiące spokojnie na tylnej werandzie doprowadziły mnie do przekonania, że po prostu się denerwuję. A kiedy szykowałem się do łóżka, nie mogłem powstrzymać się od nasłuchiwania, aby upewnić się, że to tylko moje nerwy. Kiedy coś kopnęło w drzwi wejściowe, gwałtownie podskoczyłem. Myłem twarz w zlewie i skrzywiłem się, gdy mydło znów dostało się do oczu. Zszedłem na dół po cichu z pistoletem w ręku, by znaleźć otwarte drzwi i nikogo, kto mógłby to zrobić. Spodziewałem się usłyszeć kroki, gdy schodziłem po schodach. Może nawet biegnących ludzi, ale nikogo nie było. To był pusty dom, w którym nie było absolutnie nic. Obszedłem dom jeszcze raz, ale nadal nic nie znalazłem. Zaczynałem się denerwować. Naprawdę nie podobało mi się to, co się tu działo i coraz trudniej było mi przygotować się do snu. Sprowadziłem psy z powrotem do środka, choć nie bardzo chciały wejść, i próbowałem namówić je, by poszły za mną na górę, żebym poczuł, że mam chociaż trochę towarzystwa. Znałem te psy całe życie. Pomagałem mamie wychować je od szczeniaka i po raz pierwszy usłyszałem, jak warczą na mnie, gdy ze strachem odmawiały pójścia na górę. Nie zaatakowały, ale miałem wrażenie, że jeśli będę naciskać, to mogą to zrobić. W końcu zostawiłem je na dole, postanawiając zamknąć drzwi do sypialni i trochę odpocząć. Postawiłem też krzesło pod drzwiami wejściowymi. Nie było sensu budzić się z powodu ponownego trzaśnięcia drzwiami, jeśli mogłem temu zaradzić. Udało mi się zasnąć po kilku nieudanych próbach, ale kiedy to zrobiłem, było to krótkotrwałe. W moich snach ludzie stali wokół mnie i szeptali. Nie wiedziałem, kim oni są. To byli ludzie, których nigdy nie spotkałem, a kiedy podniosłem głowę, by na nich spojrzeć, nie mieli twarzy. Byli stworzeni z cieni i miałem wrażenie, że mówią o mnie. Nie potrafię wyjaśnić dlaczego. Nie ma powodu, dla którego musiałem tak czuć. Ale nagle wiedziałem, że to ja jestem tematem ich rozmowy. Zamknąłem oczy we śnie, nie chcąc na nich patrzeć. I wtedy zobaczyłem cienie poruszające się na ścianie. Tańczyły i wirowały po płaskiej, skorupiastej farbie, a ja zdałem sobie sprawę, że już nie śnię. Czułem wzrok na plecach, gdy drżałem pod kołdrą. A im bardziej się budziłem, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, że wciąż słyszę szepty. To były te same rzeczy, które widziałem, kiedy próbowałem zasnąć każdej nocy.
Ale teraz, kiedy się obudziłem, odkryłem, że cienie wciąż tam są. Wznosiły się po ścianie, wysokie na 7 lub 8 stóp, a ich nogi wyciągały się za nimi groteskowo. Nie wiem, co mówiły, ale nie podobało mi się to. Było to coś w rodzaju pomrukiwania, ciągłego potoku niewyraźnej paplaniny. A kiedy odwróciłem się, by na nich spojrzeć, tym razem nie zniknęli. Nie widziałem ich tak samo jak oni mnie, ale widziałem, że na mnie patrzą. Wypełniło mnie najgłębsze przerażenie, jakiego kiedykolwiek doświadczyłem. Nie wiem, co zrobić. Zostać? Uciekać? To był mój dom. Zawsze czułem się w nim mile widziany. I to był pierwszy raz, kiedy poczułem, że w tym domu będzie mi źle. Ostatecznie zdecydowałem się nie konfrontować z nimi. Zwlokłem się z łóżka tak szybko, jak tylko mogłem. Pobiegłem do drzwi. Psy patrzyły na mnie jak na wariata, gdy schodziłem na dół. Ale nie obchodziło mnie to. Nie zamierzałem zostać w tym domu ani minuty dłużej. Poszedłem do samochodu, otwierając drzwi, ale przypomniało mi się, że zostawiłem klucze w środku. Spojrzałem z powrotem na dom, ale myśl o powrocie tam sprawiła, że nogi się pode mną ugięły. W oknach nie było żadnych świateł, żadnych dziwnych postaci patrzących na mnie z góry. Ale patrzenie na ten ciemny dom nocą sprawiło, że nigdy więcej nie chciałem tam wracać. Spałem w samochodzie do rana, a gdy wzeszło słońce, poszedłem po kluczyki i kilka rzeczy. Zadzwoniłem do mojego przyjaciela i zapytałem, czy mogę spać w nocy u niego na czas nieokreślony. A po opowiedzeniu mu o tym, czego doświadczyłem, zgodził się. Nie sądzę, żeby mi uwierzył, ale myślę, że wyczuł przerażenie w moim głosie. Jego mama była typem osoby, która wierzyła w prawie wszystko, a kiedy jej powiedziałem o mojej historii, nalegała, żebym został. Zostałem w jego domu, dopóki moi rodzice nie sprzedali mieszkania. A potem zamieszkałem z babcią, dopóki nie dostałem własnego mieszkania. Myślałem, że skończyłem z dziwactwami w domu, ale miał dla mnie jeszcze ostatnią niespodziankę. Wróciłem kilka tygodni później, by pomóc rodzicom przenieść rzeczy na ciężarówkę. A kiedy podnieśliśmy kanapę, coś znalazłem. Pod kanapą znajdowało się wszystko, czego mi brakowało. Ułożone w schludne stosiki, czekające tylko na odkrycie. Mój tata śmiał się z tego, mówiąc, że muszę być trochę roztrzepany, ale ja wiedziałem, że sprawdzałem pod kanapą wiele razy. Pomogłem im przenieść rzeczy na ciężarówkę, ale uparłem się, że odejdę przed zmrokiem. Myśleli, że jestem głupi, ale nigdy więcej nie wróciłem tam po zmierzchu. Kilka miesięcy później sprzedali dom. Zabrałem swoje rzeczy i nigdy tam nie wróciłem. Moja mama zainteresowała się wycieczkami z duchami i innymi rzeczami w późniejszym życiu. Przeprowadzała badania na temat tego miejsca, po tym jak powiedziałem jej, czego doświadczyłem.
Była oszołomiona, kiedy opowiedziała mi o burzliwej przeszłości domu, w którym mieszkaliśmy. Kilka osób zmarło w nim i nie wszyscy z przyczyn naturalnych. Krążyły plotki, że dwóch braci pojedynkowało się na podwórku, a jeden z nich wciąż był pochowany na terenie posesji. Chłopiec utonął w stawie, który znajduje się na rogu naszej ziemi. Kilka osób zmarło z przyczyn naturalnych w domu. I nie wiem, czy to oni nawiedzają to miejsce. Czasami w moim życiu zauważam, że dziwności podążają za mną. Wydaje się, że mnie szukają i myślę, że to mógł być jeden z powodów, dla których zacząłem pisać horrory. Im bardziej zbliżam się do zrozumienia tego, tym bardziej czuję się przerażony. A to nie jedyne dziwności, jakie mnie spotkały w moim życiu. Być może kiedyś opowiem o kilku innych.